Witam serdecznie. Nazywam się Anna Warzywoda. Jestem terapeutą w trakcie kształcenia drugiego stopnia, co oznacza, że po ukończeniu czteroletniego studium psychoterapii w Polskim Instytucie Psychoterapii Integratywnej nadal poszerzam swoją wiedzę i doskonalę swoją praktykę pod okiem certyfikowanych superwizorów. Prowadzę konsultacje psychoterapeutyczne i psychoterapię dla osób powyżej siedemnastego roku życia, par i rodzin. Pracuję w podejściu psychoterapii integratywnej systemowej, która korzysta z metod i technik różnych nurtów psychoterapeutycznych, między innymi z terapii psychodynamicznej, poznawczo-behawioralnej i systemowej. W terapii wykorzystuję również elementy hipnozy eriksonowskiej, pracy z umysłem, z ciałem i z oddechem. Sposób prowadzenia psychoterapii dostosowuję do indywidualnych potrzeb i zasobów pacjenta. Moja droga do zostania terapeutą była świadomym wyborem dojrzałego człowieka, poszukującego sensu i spełnienia w pracy. Wcześniej przez wiele lat pracowałam w międzynarodowych korporacjach. Do decyzji o zmianie swojej zawodowej ścieżki doprowadziła mnie pasja. Fascynuje mnie działanie mózgu, funkcjonowanie ludzkiej psychiki. Od najmłodszych lat sporo czytam na ten temat. Chciałabym się tą wiedzą dzielić i wykorzystywać w praktyce z pacjentami. Podczas czteroletnich studiów z psychoterapii przeszłam również obowiązkową na studiach terapię własną. Była to najważniejsza osobista podróż w głąb siebie. Dzięki terapii poprawiły się moje relacje z bliskimi, lepiej radzę sobie ze stresem i lękiem. Jestem bardziej świadoma i empatyczna. Uważam, że terapia to pierwszy krok na drodze do lepszego życia. Pracuję zgodnie z zasadami etyki zawodu psychoterapeuty. Dla mnie celem psychoterapii jest poprawa zdrowia psychicznego i fizycznego, aby być bardziej zadowolonym z życia, umieć kochać, pracować, bawić się, tworzyć dobre relacje, udane relacje z bliskimi oraz radzić sobie ze sprawami ostatecznymi. Terapia, którą prowadzę, polega na dialogu oraz możliwości doświadczenia swoich emocji, odbierania sygnałów z ciała, uzyskania informacji zwrotnych, spojrzenia na problemy z innej perspektywy. Najważniejsze dla mnie w pracy z drugą osobą jest relacja terapeutyczna oparta na zaufaniu i akceptacji. W gabinecie zapewniam bezpieczną przestrzeń, w której będziesz miał szansę odkrywać siebie i uczyć się radzić ze swoimi trudnościami.
Na spotkania zapraszam osoby mierzące się z różnymi trudnościami psychicznymi i problemami emocjonalnymi, które utrudniają funkcjonowanie i czerpanie radości z życia, takimi jak zaburzenia nastroju, stany depresyjne, stany maniakalne, maniakalno-depresyjne, zaburzenia lękowe, różnego rodzaju fobie, lęk uogólniony, zaburzenia posttraumatyczne, zaburzenia jedzenia, snu. Największe doświadczenie mam w pracy z pacjentami z zaburzeniami osobowości oraz z osobami, które zgłaszają się do gabinetu, ponieważ nie potrafią sobie poradzić ze stresem i negatywnymi emocjami, z napięciem, płaczliwością, wybuchami złości, natłokiem negatywnych myśli, niskim poczuciem własnej wartości czy poczuciem pustki i braku sensu w życiu. Spotkania ze mną trwają standardowo pięćdziesiąt minut. Podczas dwóch pierwszych sesji skupiam się na zebraniu wywiadu niezbędnego do postawienia diagnozy nozologicznej i ustalenia wspólnie z pacjentami, wspólnie z pacjentem celów psychoterapeutycznych, nad którymi będziemy pracować wspólnie podczas terapii, podczas kolejnych sesji. Pracuję konfrontacyjnie, zadaję prowokacyjne pytania, nie daję gotowych rozwiązań, ale wskazuję kierunek, abyś mógł sam odkryć swoją drogę do szczęśliwego, pełniejszego życia. Mając kilkunastoletnie doświadczenie menedżerskie w branży H R i w różnych środowiskach korporacyjnych, łączę wiedzę z zakresu psychoterapii i biznesu. Poza pracą psychoterapeutyczną specjalizuję się również w doskonaleniu kompetencji zawodowych i interpersonalnych, oferując między innymi pomoc w przygotowaniu się do rozmowy kwalifikacyjnej, w radzeniu sobie ze zmianą, zwiększeniu życiowej i zawodowej motywacji, przezwyciężeniu wypalenia zawodowego czy radzeniu sobie z trudnościami w miejscu pracy. Jeśli czujesz, że jestem osobą godną zaufania, która będzie potrafiła Ci pomóc, zapraszam Cię do mojego wirtualnego gabinetu.